Tym razem planujemy wielkie wyjście. Andrzejki, Sylwester, bal karnawałowy, a może i szalona domówka. Podpowiemy, gdzie i w co się ubrać, żeby błyszczeć. Zaplanujemy idealny make-up, nie zabraknie też modnych dodatków. Nie szata zdobi człowieka? Tym razem się nie zgodzę. Wielkie wyjście równa się niepowtarzalna kreacja. Typowo imprezowe sukienki znajdziecie w salonie Kiosk. To właśnie tutaj jest ogromny wybór bajecznych kreacji na wystrzałowy wieczór. Jest brokat, srebro, szyfon, czyli wszystko, czego modna dziewczyna potrzebuje na szaloną imprezę. Klasyka absolutnie nie musi być nudna. W butiku polskiej marki Pretty One znajdziecie nowoczesne kreacje na każdą okazję. Cudowne tkaniny, najmodniejsze kolory, perfekcyjne kroje. To dewiza tej firmy. Szpilki, sandałki i małe torebki to niezbędny element wieczorowej stylizacji, bez względu na porę roku. Ich wielki wybór czeka w salonie Voyage. Nigdy nie ufaj mężczyźnie w kwestii ubioru na ważne wyjście. Oni zawsze wszystko mają, niczego nie potrzebują, a potem same wiecie najlepiej, jak to wygląda. Nietuzinkowe koszule na każdą okazję znajdziecie w Wólczance. Klasyków gatunku też tu nie brakuje. Jak impreza, to błysk i blask, również w makijażu i na paznokciach. Lakiery takie z brokatem, klasyczne w niezliczonej ilości, cudowne produkty do makijażu, pudry i rozświetlacze znajdziecie w Golden Rose. Cudowne kolory. A za chwilę pokażę Wam coś jeszcze. Makijaż na wielkie wyjście warto uzupełnić spektakularnymi rzęsami. Rzęsy na pasku czy kępki założycie samodzielnie, a znajdziecie je w Way to Beauty, tak jak i paletki do makijażu. A gdyby tak spojrzeć na wszystko innym okiem, o metamorfozę wyglądu, a przede wszystkim poprawę widzenia, zadbacie w Vision Express. Mam już wszystko na wielkie wyjście. Jeszcze tylko zeskanuję paragony w aplikacji Sezam, bo każda kwota to kolejne punkty. A już niebawem pojawi się nowy katalog nagród.